W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
O crux venerabilis, quae salutem attulisti miseris, quibus te efferam preconiis, quoniam vitam nobis celitem preparasti. O chwalebny krzyżu, któryś nędznym przyniósł zbawienie, jakimiż Cię pochwałami sławić, iżeś nam żywot niebieski zgotował. Exaltatio Crucis, podwyższenie Krzyża Świętego. Święto dzisiejsze ustanowiono na pamiątkę znalezienia Krzyża Świętego przez cesarzową Helenę i konsekracji bazyliki wzniesionej na Golgocie 14 września 335 roku. Później wspominano w tym dniu odzyskanie Krzyża Świętego zrabowanego przez Persów 3 maja 630 roku w uroczystej procesji cesarz Herakliusz osobiście wniósł odzyskany krzyż do Bazyliki Grobu Chrystusowego.
In hoc signo vinces. W tym znaku zwyciężysz, usłyszał cesarz Konstantyn Wielki, widząc jaśniejący krzyż przed bitwą z Maksencjuszem przy moście Mulwijskim. Zwycięstwo to było ważnym wydarzeniem w perspektywie nawrócenia cesarza na chrześcijańską wiarę i zaprzestania prześladowań chrześcijan i przyznania Kościołowi katolickiemu wolności kultu i wyznania. Stat crux dum volvitur orbis. Krzyż stoi, gdy przemija świat. I przeminą dzisiejsi bezbożnicy, pyszałkowie i gorszyciele. Krzyż święty, znak zbawienia. Czytamy w katechizmie katolickim świętego Piusa X, gdzie był ukrzyżowany Jezus Chrystus. Jezus Chrystus był ukrzyżowany na górze Kalwaria. Co robił Jezus Chrystus, wisząc na krzyżu? Wisząc na krzyżu, Jezus Chrystus modlił się za swych nieprzyjaciół. Swą własną Najświętszą Matkę oddał za matkę świętemu Janowi, a w jego osobie nam wszystkim. Złożył swą śmierć w ofierze dla zadośćuczynienia sprawiedliwości Bożej za grzechy wszystkich ludzi. Święty Leon Wielki Papież mówił w kazaniu o męce pańskiej. Na widok Chrystusa podwyższonego na krzyżu, nasz duchowy wzrok nie może się zatrzymać, najmilsi, tylko na tym, co odbijało się wtedy w oczach nikczemników, do których można zastosować słowa Mojżesza: życie Twe będzie jakoby zawieszone przed Twymi oczyma, będziesz drżał dniem i nocą ze strachu, nie będziesz wierzył w swoje życie, albowiem przestępcy tylko o zbrodni swej mogli myśleć na widok ukrzyżowanego Pana. Odczuwali oni bojaźń, ale nie tę, co usprawiedliwia przez prawdziwą wiarę, lecz która dręczy sumienie obciążone winą.
Natomiast nasz umysł, oświecony duchem prawdy, ma przyjąć do siebie z czystym i niewinnym sercem chwałę krzyża, jaśniejącą w niebie i na ziemi. Głębokim wejrzeniem ducha winniśmy zdać sobie jasno sprawę z tego, co powiedział Pan o zbliżającej się męce swojej. Teraz jest sąd świata. Teraz książę tego świata precz wyrzucony zostanie, a ja, gdy nad ziemię podwyższony będę, wszystko do siebie przyciągnę. O przedziwna potęgo krzyża, o niewysłowiona chwało męki, w Tobie trybunał pański, w Tobie sąd nad światem, w Tobie moc władcza ukrzyżowanego. Wszystko bowiem przyciągnąłeś do siebie, o Panie, kiedy dzień cały wyciągałeś swe ręce do ludu niewiernego i sprzeciwiającego się Tobie, wszystek świat wziął to poczucie, że Twój majestat wyznawać należy. Wszystko przyciągnąłeś do siebie, Panie. Kiedy wszystkie żywioły zgodnie wydały wyrok potępienia na zbrodnię popełnioną przez Żydów, kiedy zaćmiły się światła niebieskie, kiedy dzień w noc się obrócił, ziemia drżała w posadach, słowem całe stworzenie odmówiło swych usług bezbożnikom. Wszystko przyciągnąłeś do siebie, Panie, kiedy rozdarciem zasłony w świątyni święte świętych zostało odjęte niegodnym kapłanom, aby figurę wyobrażającą prawdę zastąpiła sama prawda. Proroctwo stało się jawną rzeczywistością, a miejsce prawa zajęła Ewangelia. Katolicka msza święta, katolicki ołtarz. Tutaj krzyż jest podwyższony, bo Najświętsza ofiara mszy świętej uobecnia ofiarę, jaką Pan nasz Jezus Chrystus złożył na krzyżu, na Golgocie, raz jeden dla zgładzenia grzechów świata.
Przyjść na mszę świętą to przyjść pod krzyż. Kto kocha Pana Jezusa, na mszę świętą przychodzi. Kto kocha Pana Jezusa, na mszę świętą przychodzi, jeśli możliwe, codziennie. Naucza nas katechizm, czy Przenajświętszy Sakrament jest tylko sakramentem? Przenajświętszy Sakrament jest nie tylko sakramentem, ale jest ponadto nieustającą ofiarą Nowego Testamentu, którą Jezus Chrystus pozostawił swemu Kościołowi, aby była składana Bogu przez ręce Jego kapłanów. Na czym polega ofiara jako taka? Ofiara jako taka polega na ofiarowywaniu Bogu pewnych rzeczy widzialnych oraz na zniszczeniu ich w jakiś sposób dla uznania najwyższej władzy Boga nad nami i nad wszystkimi rzeczami. Jak nazywana jest ofiara Nowego Testamentu? Ofiara Nowego Testamentu jest nazywana Mszą Świętą. Czym jest więc Msza Święta? Msza Święta jest ofiarą ciała i krwi Pana naszego Jezusa Chrystusa, sprawowaną na naszych ołtarzach pod postaciami chleba i wina dla upamiętnienia ofiary krzyżowej. Czy ofiara mszy świętej jest tą samą ofiarą, co ofiara krzyżowa? Ofiara mszy świętej jest ze swej istoty tą samą ofiarą, co ofiara krzyżowa, gdyż ten sam jest Jezus Chrystus, który ofiarował siebie na krzyżu, ofiaruje się przez ręce swych kapłanów na naszych ołtarzach. Ale co do sposobu dokonywania, ofiara mszy świętej różni się od ofiary krzyża, chociaż pozostaje z nią w istotnej i bliskiej relacji. Jaka różnica i jaka relacja zachodzi pomiędzy ofiarą mszy świętej i ofiarą krzyżową?
Pomiędzy ofiarą mszy świętej i ofiarą krzyżową zachodzi taka różnica i relacja, że na krzyżu Jezus Chrystus ofiarował sam siebie, wylewając swoją krew i zdobywając zasługi dla nas. A na naszych ołtarzach Jezus Chrystus ofiaruje się bez rozlewu krwi i udziela nam owoców swej męki i śmierci. Na czym polega inna relacja ofiary mszy świętej i ofiary krzyżowej? Inna relacja ofiary mszy świętej i ofiary krzyżowej polega na tym, że ofiara mszy świętej przedstawia w sposób widzialny wylanie krwi przez Jezusa Chrystusa na krzyżu, gdyż mocą słów konsekracji ciało naszego Zbawiciela staje się osobno obecne pod postacią chleba, a jego krew pod postacią wina. Chociaż mocą naturalnego połączenia i unii hipostatycznej żywy i prawdziwy Jezus Chrystus jest obecny pod każdą z postaci. Czy ofiara krzyżowa nie jest jedyną ofiarą Nowego Testamentu? Ofiara krzyżowa jest jedyną ofiarą Nowego Testamentu, gdyż tą ofiarą nasz Pan Jezus Chrystus przebłagał sprawiedliwość Bożą i wysłużył nam wszystkie potrzebne łaski, a więc ze swej strony w pełni dokonał naszego odkupienia. Zasługi te są nam wszakże udzielane za pomocą środków ustanowionych przez Niego w Jego Kościele, wśród których znajduje się ofiara mszy świętej. Kto ma udział w owocach mszy świętej? W owocach mszy świętej ma udział cały Kościół, ale korzysta z nich zwłaszcza kapłan i ci, którzy biorą udział we mszy, gdy jednoczą się z kapłanem. Ponadto szczególny udział mają ci, w intencji których msza jest odprawiana, czy to żywi, czy też umarli.
Drodzy wierni, czcijmy święty krzyż. Czcijmy najświętszą ofiarę, jaką Pan nasz Jezus Chrystus złożył na krzyżu dla naszego zbawienia. I czcijmy najświętszą ofiarę mszy świętej, w której Pan nasz Jezus Chrystus uobecnia ofiarę Golgoty i udziela nam hojnie owoców swojej męki i śmierci. Przechodząc czy przejeżdżając obok krzyża, czyńmy z szacunkiem znak krzyża. Nie pozwólmy, aby w naszej ojczyźnie krzyż był lekceważony, poniewierany, usuwany, zabierany sprzed oczu polskiego społeczeństwa, zabierany sprzed oczu dzieci i młodzieży. Czyniąc znak krzyża, a czyńmy go często, czyńmy go zawsze z szacunkiem, starannie. Żegnajmy się wodą święconą. Miejmy ją w domu, w domowej kropielniczce. I uczmy dzieci od małości starannego czynienia znaku krzyża. Miejmy w domu poświęcony krzyż na poczesnym miejscu. Patrzmy nań często z miłością i starajmy się prowadzić takie życie w domu i poza domem, jakie przystoi miłośnikom krzyża. Rozważajmy drogę krzyżową w piątki. Przybywajmy często, jeśli możliwe, codziennie na mszę świętą, najświętszą ofiarę. Dzisiaj święto Podwyższenia Krzyża Świętego. Jutro święto siedmiu boleści Najświętszej Maryi Panny. Siedem boleści Najświętszej Maryi Panny. Boleść pierwsza, proroctwo Symeona.
Boleść druga, ucieczka do Egiptu. Boleść trzecia, zgubienie Pana Jezusa. Boleść czwarta, spotkanie na drodze krzyżowej. Boleść piąta, ukrzyżowanie i śmierć Pana Jezusa. Boleść szósta, zdjęcie z krzyża. Boleść siódma, złożenie do grobu. Uczmy się od Matki Bożej Bolesnej wytrwania przy krzyżu i prośmy Matkę Bożą Bolesną codziennie o łaskę wytrwania przy Chrystusie ukrzyżowanym do końca. Prośmy codziennie o łaskę błogosławionej śmierci w łasce Bożej. Codziennie miejmy w ręku różaniec i chętnie rozważajmy tajemnice bolesne, tajemnice naszego zbawienia, cierpienia, krzyża, Chrystusowej zbawczej ofiary. Msza święta i różaniec. Prawdziwa msza święta i różaniec. Mała jest liczba miłośników krzyża. Mała jest liczba miłośników Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. Mała jest liczba miłośników mszy świętej. Mała jest liczba miłośników różańca. Czy już należysz do ich grona? Pan nasz Jezus Chrystus mówi: a kto nie bierze krzyża swego i nie naśladuje mnie, nie jest mnie godzien. Mówił zaś do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech zaprze samego siebie, a weźmie krzyż swój na każdy dzień i niech idzie za mną. Adoramus te Christe et benedicimus tibi, quia per sanctam crucem tuam redemisti mundum. Kłaniamy Ci się, Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.